Ale pan mnie przestraszył. Dzień dobry, drodzy Państwo.
Teraz to ja przepraszam, naprawdę, to nie technika. Tak, dwadzieścia minut.
Tak z rana. Drodzy Państwo, dzień dobry, bardzo się cieszę. Jest mi niezmiernie miło, że Muzeum Pamięci Sybiru, nowa placówka na kulturalnej mapie naszego kraju, ma szansę dzisiaj przed Państwem się zaprezentować. Jest mi niezmiernie miło, że mogę to zrobić ja w imieniu całego naszego zespołu. Proszę Państwa, tworząc Muzeum Pamięci Sybiru, które kiełkowało w zamyśle w Białymstoku już od wielu, wielu lat, tak na dobrą sprawę do intensywnych prac przystąpiliśmy w dwa tysiące siedemnastym roku, a więc wtedy, kiedy placówka stała się placówką samoistną, wyodrębniła się ze struktur istniejącego od lat sześćdziesiątych w Białymstoku Muzeum Wojska. W związku z tym od dwa tysiące siedemnastego roku zaczęła być kompletowana kadra muzealnicza, do której ja przystąpiłam w roku dwa tysiące osiemnastym, a więc w czasie najintensywniejszych prac nad wystawą stałą i, jak sobie możecie Państwo wyobrazić, prac najpiękniejszych, najbardziej twórczych. Myślę, że w większości przypadków pracowników, którzy u nas są, wychodzimy z założenia, że muzeum jest tekstem kultury i tylu, ilu odbiorców, tyle jest ważnych partycypacji tego odbioru muzeum. I zgadzam się tu absolutnie z Katarzyną Barańską, że to jest budynek, zbiór przedmiotów, zbiór ludzi, a więc świat idei i wartości, które są kreowane przez tych ludzi w tym muzeum i dla ludzi. No i przystąpiliśmy do prac nad wystawą stałą i, proszę Państwa, do słowa i tekstu. E, słowa i tekstu i rzeczywiście już tutaj padło dzisiaj, jak wielką robotę zrobiła Galeria Wiktorii Alberta w Londynie, robiąc przewodniki. My również z tych przewodników korzystaliśmy. Usiedliśmy wszyscy razem i obraliśmy sobie, że ma być interesująco, angażująco i dostępnie, a co, na, co więcej, postawiliśmy sobie trzy potrzeby, idąc oczywiście wedle tych przewodników z Galerii Alberta i Wiktorii, e, ma być osobowościowo, życiowo i rytmicznie. No świetnie. Usiedliśmy do roboty. Panel intro od stu pięćdziesięciu do stu osiemdziesięciu słów, panel sekcyjny będący w gablocie od stu trzydziestu do stu pięćdziesięciu słów, standardowe em, obiekty opisane, czyli etykiety od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu, grupowe etykiety siedemdziesiąt słów i dalej idąc teoriami, temat, treść, przekaz. Entuzjazm w załodze. Zaczynamy tworzyć teksty. Jako że jesteśmy muzeum historycznym, w związku z tym pracują głównie historycy. I co się dzieje?
Znajdujemy się w tym, o czym mówił Steven Pinker, klątwa wiedzy. Nasze teksty są do czytania dla historyków cudowne, ale mamy też załogę, która historykami nie jest i te teksty okazują się być za długie, za męczące, pełne specjalistycznego języka. I trudno to przyszło, ale przyszło. Odchodzimy od stylu autorskiego, tego zindywidu- zindywidualizowanego, historycznego, na treść bardziej kolektywną, na obiektywizację i na różne punkty widzenia. Do pracy nad tekstami zapraszani są filolodzy, zapraszani są graficy, zapraszani, zapraszane są osoby, które zajmują się e, tworzeniem wystawy, ale nie tekstów, e, właśnie po to, żeby odejść od historycznego tekstu stricte. E, No i jak już doszliśmy do porozumienia, jak będziemy nad tekstami pracować, założyliśmy sobie takie cztery podstawowe punkty. Przede wszystkim musieliśmy sobie odpowiedzieć na pytanie, o czym, o czym opowiada nasza wystawa stała. Sybir. Słowo, które niesie ogromny ładunek emocjonalny, ale który niesie także ogromną historię. Co więcej, który to jest Sybir obecny w naszej historii naszego narodu polskiego od ponad czterystu stuleci. Temat rzeka. A więc zastanawiamy się, o czym tak naprawdę opowiada nasza wystawa. Określamy trzy, cztery najważniejsze i najbardziej dla nas istotne wątki w tej wystawie, a później stwierdzamy, że wszystkie teksty, które tworzymy, muszą się uzupełniać i co więcej, one mogą się powtarzać, bo nasza wystawa ma ponad dwa tysiące metrów kwadratowych, ulokowana jest na, dwukon-, na dwóch kondygnacjach. Dlaczego one się, te teksty mogą powtarzać? Sprawa jest jasna, nie mówię tak oczywiście w stu procentach powtarzać, ale pewne wątki mogą się powtarzać. Dlaczego? Ponieważ już Aleksandra Steigerwald i Anna Knapek powoływały się na Międzynarodowy Program Oceny Umiejętności Uczniów i Organizacji Współpracy Gospodarczej i Rozwoju, z którego to badania wynikło, że czterdzieści procent Polaków nie rozumie tego, co czyta, a kolejnych trzydzieści procent rozumie, ale w niewielkim stopniu. No proszę Państwa, my jesteśmy instytucją kultury i mamy klienta, petenta, odbiorcę. No nie możemy zrobić czegokolwiek, żeby ten klient, petent, odbiorca nas nie zrozumiał. Rzeczywiście wprowadzamy plain language i easy to read, e, zgodnie z założeniami. Ale co to znaczy plain language? Przecież jeżeli przetłumaczymy teksty z języka polskiego na język angielski na poziomie A jeden, e, czy też A dwa, czyli są łatwe do czytania i są, i są stosunkowo proste, jest to zabieg absolutnie um, uzasadniony, bowiem większość osób przyjeżdżających do naszego muzeum jednak językiem angielskim operuje na poziomie tego drugiego języka, nie native speakerowego, w związku z czym język A dwa na poziomie angielskiego tak, no ale na poziomie języka polskiego nie chcemy też trywializować i nie chcemy też e, języka pozbawiać naszego piękna. I zgadzam się tutaj z doktorem Marcinem Szelągiem, który kiedyś w swojej pracy napisał, że aby jak zrobić, jak przygotować wystawę, aby to nie było infantylne, a jednocześnie wzmacniało różnych ze względu na wiedzę i doświadczenie zwiedzających. A więc nie tylko teksty naukowe, ale takie, które skłaniają do refleksji i prowokują pytania. Zgadzam się z doktorem Szelągiem w osiemdziesięciu procentach, bo tekstu naukowego w muzeum nie powinno być moim zdaniem w ogóle. E, oczywiście pozostawiam temat otwarty, ale tak sądzę. E, no i przechodzimy do dalszych prac nad tekstami. Skupiamy się przede wszystkim na dwóch badaczkach, które pomagają nam em, nasze prace spiąć w całość. Pierwsza to jest oczywiście Margaret Ekvar ze Szwecji, która mówi to, co już też dzisiaj padło, używać szyku zdań i języka charakterystycznego dla mówionego, aktywnej formy czasownika, składać zdania proste i łamać tekst na paragrafy. Dodatkowo podpieramy się Beverly Serrell z U S A, która mówi, że informacje mają być bezpośrednio związane z obiektem, lepiej, by, żeby zdania były krótsze niż trzydzieści wyrazów, nie umieszczać zbyt wielu informacji i myśli w jednym zdaniu. Co więcej, wychodzimy z założenia, że oczywiście tekst musi być krótki, z grafiką odpowiednio oświetlony, bo, proszę Państwa, dwadzieścia procent komentarzy i podpisów, które my zamieszczamy w naszym muzeum, tylko jest czytanych na wystawie wedle badań, które są, które zostały przeprowadzone. Na każdy tekst poświęca się bezśrednio dwie sekundy, co pozwala przeczytać nieco ponad dwadzieścia słów. Po dobie pandemii i przyzwyczajeń się do cyfryzacji śmiem twierdzić, że z dwudziestu będzie dziesięć, z dwóch sekund jedna i z dwudziestu słów dziesięć. W związku z tym, zgodnie z tym, co jest w publikacji z dwa tysiące szóstego roku, z Writing Effective Interpretive Text, zaczynamy tworzyć również teksty takie, które będą widza przyciągały. Wiemy, że czytanie nie jest podstawową czynnością w muzeum, czyta się wybiórczo, koncentruje się uwagę jedynie na tytułach i preferuje doświadczenia wizualne od komentarzy, do których sięga się w ostateczności. Wybieramy zatem pewną strategię, strategię, która wykorzystuje tytuł, aby przyciągnąć uwagę. Zamieszczamy te tytuły przy każdym wejściu do naszej sali wystawienniczej, tak jak tam widzicie Państwo łagrowy system. Ja specjalnie pokazuję zdjęcia jeszcze z prac nad wystawą, bo wierzę głęboko, że, że Państwo przyjedziecie i wystawę zobaczycie, a już prac nad wystawą nie zobaczycie, stąd taki dobór zdjęć. E, wzbogacamy treści o słowa wywołujące emocje, jasne, ale w przypadku Muzeum Pamięci Sybiru musimy pamiętać o tym, że nadmierne używanie słów emocjonalnych, nadmierne emanowanie patosem, czy też martyrologicznym określeniem historii, którą prezentujemy, może też być bardzo ciężkie, więc tutaj zachowujemy ogromny umiar. Kondensujemy najważniejsze fakty związane z konkretnymi zagadnieniami i co więcej, wplatamy w narrację fragmenty opowieści tak zwanych świadków historii, ponieważ ściśle współpracujemy z Sybirakami, którzy powierzali nam swoje historie, powierzali nam swoje przedmioty, powierzali nam swoje historie rodzinne. Wychodzimy też z założenia właśnie, że te historie jednostkowe, te narracje pierwszoosobowe, te ludzkie historie składają się na wspólnotowe doświadczenie tego, o czym mówimy, czyli właśnie Sybiru. Osadzamy obiekt też w szerszym kontekście kulturowym, bo jest to dla nas niezwykle ważne. My pracujemy z tak zwanym em, trudnym eksponatem, bo przerwany do połowy miś czy jakaś krzywa łyżeczka e, to nie jest dzieło sztuki, prawda? I, i, i to, to, to dopiero zyskuje znaczenie wtedy, kiedy dodamy do tego odpowiednią historię. I proszę Państwa, wykorzystujemy bardzo dużo cytatów. O wadze cytatów pisała już Anna Kapusta, która napisała tekst Cytat w działaniu i ja się podpisuję pod tezami pani Anny dwoma rękoma, bo cytat, tak samo w naszym muzeum, ale myślę, że w przypadku wielu różnych innych inicjatyw muzealnych, stanowi samoistny tekst kultury. On moderuje i uprawomocnia świadome uczestnictwo i jest równoważny z obiektem. Szczególnie u nas w muzeum, kiedy eksponatów po Sybirakach mamy stosunkowo niewiele, ale mamy stosunkowo dużo nagranych relacji i wspomnień. I nie mówię tutaj tylko o osobach, które doświadczyły Sybiru i które są znane na szeroką skalę dla szerokiego grona odbiorców, na przykład Gustaw Herling-Grudziński. Mówię tutaj także o osobach mniej znanych albo w ogóle nieznanych, ale których słowa były na tyle ważne i na tyle istotne, że pomogły nam naszą narrację rozwinąć. Zatem cytat staje się u nas integralną częścią wystawy i to jest po prostu rzecz, obiekt żywy.
Ważne jest oczywiście dobieranie wizualnej formy do treści. Forma zdradza, co możemy odczytać. W związku z tym też, jak Państwo widzieliście, mamy listy i na listach również mamy treść pewnych, treść, którą chcemy przekazać, więc widz nawet jak tego nie przeczyta, będzie wiedział, że jest to albo jakiś dokument, albo jakaś korespondencja. Dodatkowo tekst nie jest tylko przecież nośnikiem komunikatu, jest też nośnikiem znaku, stąd bardzo ważna jest czytelność, o którą staraliśmy się w naszym muzeum bardzo mocno, także pod kątem dostępności dla osób z niepełnosprawnościami, co możecie Państwo zauważyć tutaj. I rzeczywiście, wychodząc z założenia, że najważniejsza jest pierwsza tablica wprowadzająca, później panel sekcyjny, czyli ten będący w gablocie, małe tabliczki z podpisami do eksponatów, główną treść trudniejszą dla odbiorcy zaangażowanego, dla odbiorcy, który, który chciałby poznać więcej, umieściliśmy w kioskach multimedialnych, które widzicie Państwo tam na górze. Mamy też przestrzenie, gdzie nie użyliśmy komentarza, gdzie nie wprowadziliśmy tabliczek. Widzicie tutaj Państwo jedną z największych, znaczy największą gablotę na naszej wystawie, ukazującą rzeczy, które z Sybirakami wyjechały jeszcze z terenów drugiej Rzeczypospolitej i wróciły już po doświadczeniu Sybiru do kraju, ale oczywiście różnymi ścieżkami emigracyjnymi z różnych stron świata. Te przedmioty nie zawierają tabliczek, natomiast zdecydowaliśmy się, że w ławeczkach, kubikach, które stoją na dole, umieszczamy katalog e, opisujący te przedmioty, ale także w taki sposób, że wykorzystujemy w tych opisach cytaty osób, do których, e, od których te przedmioty otrzymaliśmy i do których te przedmioty należą. I kolejna część wystawy, tak zwany Memoriał Zbrodni Katyńskiej, gdzie też kompletnie zostawiliśmy salę bez komentarza, zwracając uwagę przede wszystkim na doświadczenia artystyczne i emocjonalne. Tekstów nie ma, natomiast to, co Państwo widzicie z lewej strony, to są słupy, na których na miedzianych tablicach wyryliśmy imiona i nazwiska wszystkich ofiar zbrodni katyńskiej, pozostawiając cztery słupy również bez żadnych imion i nazwisk, bowiem jak wiemy, nie wszystkie osoby jeszcze są nam znane, nie wszystkie nazwiska są nam znane. I proszę Państwa, na koniec To nie są nasze słowa, to są słowa Alicji Knas, która powiedziała, że kolejnym wyzwaniem jest uproszczenie języka. W Wielkiej Brytanii doskonale opanowano pisanie o trudnych sprawach, w Europie Środkowej jeszcze tego nie umiemy. Znam jeden wyjątkowy, jeden wyjątek. Świetne teksty ma Muzeum Pamięci Sybiru w Białymstoku. Ja wierzę głęboko, że Państwo się też przekonacie o tym sami. Staraliśmy się bardzo, co nie oznacza, że nie było między nami kłótni, ale była też obrona heroiczna niektórych decyzji, które zaimplementowaliśmy do naszego muzeum i wierzę głęboko, że nasza praca przyniesie efekty, pomijając teorie zawarte w różnego rodzaju oczywiście przewodnikach. Ale jeszcze jedna ważna rzecz, to tak na koniec ode mnie, to nie jest z przewodników i nie jest z tego, co znamy, ale tak bardzo życiowo. Proszę Państwa, mamy trzy sposoby prezentacji. To tak jak idzie muzealnik, czy dyrektor muzeum, czy, czy ktokolwiek z nas przed kamerę i musi w sto sekund powiedzieć wszystko. Czyli musimy się przygotować do tak zwanej setki. Co my wtedy robimy? Podstawowa sprawa. Odwołujemy się do trzech zmysłów. Pierwszy zmysł przede wszystkim wzrokowcy i większość z Państwa pewnie tu siedzących to wzrokowcy. Drugi zmysł to słuchowcy, a trzeci zmysł to kinestetycy, czyli czuciowcy. Żeby przekaz jakikolwiek, czy ustny, czy pisemny, trafił do człowieka, czyli do tego, kto do nas przychodzi, musimy połączyć te trzy sprawy, a więc do zmysłów, zmysłu pierwszego wzroku będziemy się zwracać takimi słowami jak zobaczcie, proszę Państwa, spójrzcie i przyjdźcie do muzeum. Do słuchowców powiem, zabrzmiało to może zbyt e, promocyjnie, ale zachęcam, żebyście Państwo byli w tym Muzeum Pamięci Sybiru. A do kinestetyka powiedziałabym, dotknijmy tego Muzeum Pamięci Sybiru razem. Dziękuję Państwu bardzo.